To jakie są metody wsparcia w takim razie?
Przede wszystkim właśnie treningi słuchowe, czyli dziecko dostaje taki indywidualnie dopasowany trening, który może realizować najczęściej w domu. I tam są różne dźwięki i częstotliwości, które dziecko nieprawidłowo przetwarzało, tak? Czyli na przykład ich nie zauważało po to, żeby właśnie się umysł mógł ich nauczyć, tak aby dziecko lepiej sobie radziło później w szkole, w przedszkolu, w różnych sytuacjach.
A dlaczego dziecko nie wychwytuje tych dźwięków?
Tutaj przyczyny będą bardzo różne. To nie jest tak, że sam narząd nieprawidłowo działa, tak? Czyli to nie chodzi o niedosłuch. Badanie słuchu.
Czyli narząd funkcjonuje dobrze, dziecko słyszy, tak?
Tak, czyli ucho działa prawidłowo, tylko to, co umysł robi, to można sobie wyobrazić, że to są takie poplątane kable i jedne informacje są prawidłowo interpretowane, inne nie. Czyli na przykład dziecko może prawidłowo interpretować dźwięk rodzica jako ten priorytetowy i reagować na jego słowa od razu, za pierwszym razem, a może mu się też to zlepiać ze wszystkimi innymi dźwiękami z otoczenia i w ogóle nie zauważać. I to jest właśnie to, co się dzieje na przykład w szkole, że dzieci zapominają coś przynieść, nie wiedzą, że coś było powiedziane, nie zauważają tego, bo wszystkie dźwięki z sali lekcyjnej, jak i dźwięk nauczyciela mówiącego na przykład polecenie, zróbcie teraz to i to, albo przynieście na jutro kasztany, no po prostu się zlepia i jest jak wielka jedna pizza, więc to dziecko po prostu nie zauważa, że w ogóle się pojawił taki komunikat.